Witam, znajdujemy się w zespole szkół w Olsztynku. Akurat jest otwarcie pracowni Filmoteki Szkolnej, jedynej takiej w województwie warmińsko-mazurskim.
Otwarcie pracowni Filmoteki Szkolnej przyciągnęło do naszej szkoły wielu znakomitych gości, a także media.
To jest zawieszka na drzwi, trwa seans.
Jak właśnie słychać za moimi plecami odbywa się konferencja na otwarcie Filmoteki Szkolnej w Olsztynku, na której znajdują się władze miasta Olsztynka i oraz uczniowie zespołu szkół.
Niech to będzie taki moment uroczystego otwarcia pracowni.
Pracownia Filmoteki Szkolnej znajduje się we wschodniej części budynku. Dawniej była tu sala języka polskiego, ale po nudnej klasie nie ma już śladu. Teraz zamiast szkolnej tablicy jest ekran, a na nim fantastyczne filmy.
Zdecydowanie ta sala jest piękna. Myślę, że to jest najpiękniejsza sala nie tylko edukacyjna w zespole szkół w Olsztynku, ale myślę, że ze wszystkich zespołów szkół, które prowadzi powiat olsztyński. To jest pierwsza taka sala w powiecie olsztyńskim, ale mam nadzieję, że ta sala nie będzie ostatnią z sal.
Od, powiem, kilku lat, może dwóch, trzech lat rozwijamy skrzydła i to, że ta pracownia jest w zespole szkół w Olsztynku, tu na zamku, to zasługa wytężonej pracy młodzieży i pani Magdaleny Rudnickiej. To współpraca z Filmoteką Szkolną.
Pani Magda Rudnicka od lat w szkole prowadzi dyskusyjny klub filmowy. Organizuje festiwale i konkursy związane z kinem.
Młodzież zainteresowała się filmem, a więc warto byłoby rozszerzać ofertę. No i pracownia daje ogromne, pracownia Filmoteki Szkolnej daje ogromne możliwości, ponieważ możemy tu w takich bardzo urokliwych warunkach, komfortowych, w końcu to jest kino cyfrowe, prawda, sprzęt cyfrowy, możemy oglądać filmy, ale nie tylko oglądać, możemy po prostu poznawać warsztat dokładnie tu, w takich właśnie wspaniałych warunkach.
Żyjemy dzisiaj już w kulturze bardziej audiowizu- bardzo audiowizualnej i młodzi ludzie dzisiaj głównie w taką kulturą obcują i, i ją odbierają, w związku z czym uwrażliwienie ich na to, co jest ważne w tej kulturze i jak ją w ogóle odbierać, jak czytać narzędzia filmu, czy właśnie kultury audiowizualnej, język filmu. I taka jest chyba idea też, żeby po prostu edukować poprzez film, bo to jest język, który młodzi ludzie rozumieją.
A co o szkolnej sali kinowej mówią sami uczniowie?
Myślę, że na pewno urozmaici nie tylko lekcje, które będą w niej prowadzone, ale też będą mogli pracować nad swoimi filmami na większą skalę, nie tylko puszczać je na tutaj w klasie, na komputerze, ale będą mogli pobawić się w swoje małe kino.
Jestem dumny z pracowni z naszej szkole akurat, że została, została wybrana jako jedna, jedyna w naszym regionie.
A jakie filmy chciałbyście zobaczyć?
Komedie, horrory, fantasy. Tylko nie lektury, zdecydowanie.
I warto podkreślić, że w naszej szkole nie tylko oglądamy filmy, ale również tworzymy własne produkcje. Jednym z przykładów może być Ostatni Bastion, który zajął drugie miejsce na festiwalu filmowym w Olsztynku. A teraz możemy zobaczyć jego kawałek.
Jesteśmy dumni, że nasza szkoła znajduje się w szesnastowiecznym Zamku Krzyżackim. Teraz jesteśmy również dumni, że posiadamy własną salę kinową.
A teraz zobaczmy, jak powstawał nasz felieton.
Słychać? Witam, znajdujemy się w zespole... zespole...
<laughs> Spokojnie, spokojnie.
Zapraszamy do kina w zamku!